Pani Turner z domu Władysławow, zwana także mamą, jest matką Timmy'ego i żoną pana Turnera. Jest adresowana przez wszystkich jako mama, mama Timmy'ego lub pani Turner. Jej rodzice, Wład i Gladys, pochodzą z kraju o nazwie Ustynkinstan. Ona i pan Turner znają się od dzieciństwa, ale ona pierwotnie umawiała się z jego Nemezis. Jednak on zerwał z nią, gdy tylko się wzbogacił. Kiedy zaczęła płakać, tata otarł jej łzy mopem i obaj zakochali się w sobie. Vicky została opiekunem Timmy'ego, ponieważ mama chciała wyjść z domu trochę dłużej na wakacje. Pracowała jako agent nieruchomości we wcześniejszych sezonach. Była również tajnym agentem CIA, zanim urodził się Timmy. Ma brązowe włosy, niebieskie oczy i jest zwykle widziana w fioletowej koszuli z białymi spodniami i białymi szpileczkami. Podobnie jak inni dorośli w serialu, pani Turner jest czasami niezwykle słaba, nieświadoma stałych, ale ewidentnie oczywistych niebezpieczeństw wokół niej. Choć nie jest tak kompletnie głupia i nieprzytomna jak jej mąż, pani Turner również nie jest o wiele bardziej świadoma, ponieważ obaj są łatwo oszukiwani przez Vicky i inne groźne postacie. Nie zwraca uwagi na wskazówki, że Timmy ma magiczne stworzenia pomagające mu, albo nie zauważając lub interpretując jego wróżki jako różne rzeczy, takie jak osoba z miasta o mniejszej grawitacji. Jest zdolnym przywódcą skafandrów, ponieważ zdobyła wiele odznaczeń i jest zdolna do tworzenia przedmiotów do przetrwania w dziczy. Chociaż podobnie jak pan Turner, również doprowadziła swoją grupę skautową do niebezpieczeństwa. Po tym, jak denerwowały ją śpiewające zwierzęta. Ujawniono też, że pracowała dla CIA, ale w rzeczywistości była podwójnym agentem w Rosji. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści pani Turner.